Witamy Was bardzo serdecznie. Z tej strony, jak zwykle, Liliana i Tomasz i Moc Równowagi.
Witamy. Dzisiaj film z serii Podręczna apteczka Ziołoznawcy.
Tak, dzisiaj porozmawiamy o goździku. I dzisiaj przepytamy Tomasza na tą okoliczność, czym tak naprawdę jest goździk.
Tak naprawdę jest przyprawą używaną przez wszystkich do pierników i kojarzy się na pewno wszystkim ze świętami Bożego Narodzenia.
Ze świętami.
A tak naprawdę są to zamknięte, wysuszone pąki bardzo ładnej roślinki, tak zwanej czepetki pachnącej.
Goździk pochodzi z dalekich krajów i nam kojarzy się tylko z egzotyką i ze świętami Bożego Narodzenia. Ale może być zastosowany i jest stosowany w różnych dolegliwościach. Na jakie układy naszego organizmu oddziałuje goździk?
Wymieniłbym tu trzy takie podstawowe układy, na pewno układ trawienny, układ oddechowy i krwionośny.
I nawet krwionośny.
Tak.
Dobrze, zacznijmy po kolei. Układ trawienny. W jakich sytuacjach możemy zastosować goździk, kiedy dolega nam coś w układzie trawiennym?
Tu bym wymienił lekkie zatrucie, nawet nerwowy ból brzucha. Często teraz mamy u dzieciaków i młodzieży, więc warto ich wyposażyć w 5 goździków w kieszeń, jak ja to mówię. I kiedy przychodzi ten nerwowy napad brzucha, pomaga to od razu.
Ale z tego co wiem, to też oddziałuje na regulację grzybów w jelitach.
Tak, używamy go nie tylko do walki z kandidozą, możemy go używać także do walki z pasożytami. Działa świetnie przeciwpasożytniczo.
Czyli to oznacza, że jeśli obawiam się, że mam pasożyty, wystarczy, że będę jeść goździki.
Tak, możesz jeść goździki, poprawić je sobie pestką z dyni i wtedy już sobie robisz takie kombo.
No tak.
Wybijasz temat do zera, jest po temacie.
No bo pestki dyni, przez to, że posiadają tą zieloną błonkę, ona jest trująca dla pasożytów.
Tak, tak. A u goździka działa trująco na robaki eugenol, który zawierają. Zresztą nie tylko na robaki, bo na bakterie i wirusy działa równie dobrze, więc stosujemy go także przy bólu gardła.
Ale z tego co wiem, to on w ogóle działa na metabolizm. Co można o tym powiedzieć?
Tak, tak. Wpływa na perystaltykę jelit, przyspiesza metabolizm, a także bierze udział w oczyszczaniu jelit.
Czyli zobaczcie, tutaj mamy tak, oczyszcza nasz organizm z pasożytów, reguluje kandidę, która i tak wiadomo, że zawsze jest gdzieś w tych jelitach i to jest naturalne, że są i grzyby, i bakterie, ale nie ma przerostu, czyli to jest ok.
Mhm. Tak musi być.
Czy mogę nie mieć pasożytów, jeśli będę systematycznie cały czas brać goździki?
Tak, znam wielu ludzi, którzy systematycznie mają przy sobie goździki, Jakby jest to szersze zjawisko, niż nam się wydaje. Wielu ludzi spotkanych na targach często sięga do torebki po paczkę goździków.
No dokładnie.
Działa też tak lekko pobudzająco na organizm. Jeśli jedziesz długo samochodem, masz długi wykład, to włożenie sobie pod język czy gdzieś z boku goździka podziała na pewno równie dobrze jak filiżanka dobrej, mocnej kawy.
Dobrze, a wymieniłeś wcześniej jeszcze drugi układ, układ krwionośny.
Tak.
Jak oddziałuje tutaj goździk?
Tutaj w badaniach wyszło, że poprawia obraz krwi, czyli oczyszcza krew, wzmacnia serce, podnosi odporność.
Okej, a układ oddechowy, jakie tutaj zastosowanie?
To jest takie zastosowanie przy bólu gardła, ból migdałków, ból zęba, jeśli coś takiego występuje, silny katar, to przy silnym katarze zatokowym dwa goździki do żucia, czy zmielone do herbaty, kakao, czy jak lubimy je spożywać, dają taki od razu efekt natychmiastowy otwarcia tej zatoki, uwolnienia oddechu.
No właśnie, powiedziałeś już o tym, że po prostu wkładać do ust i sobie trzymać. Jak właściwie dawkować te goździki? Czy można przesadzić, czy jest jakieś dawkowanie?
W badaniach takich prowadzonych szeroko udowodniono, że żucie dwóch goździków dziennie, czy spożycie ich w kakao, czy w herbacie, już poprawi obraz krwi i wzmocni serce. Jakby nie opisano górnej granicy stosowania, ja stosuję je według potrzeby. Wtedy, kiedy czuję, że mam potrzebę wzięcia tego goździka, po prostu go biorę.
Ale mielone czy całe? Jak to robić?
Ja używam całych, przechowuję je w kieszeni.
A niektórzy mówią, że trzeba je wypluć.
Trochę błonnika jeszcze nikomu nie zaszkodziło. <laughs> Poza tym, skoro ten goździk trafił w moje ręce cały, to spożywam go w całości.
Okej. Tak, tutaj jest generalnie dowolność. Można go zmielić, dodawać do herbaty, do kawy, do kakao.
Tak.
Można dawać jako przyprawę do ciastek. Można używać całego w herbatach, mielonego.
Bo tu jakby zawsze chodzi, w goździku chodzi głównie o eugenol, który on zawiera.
Praktycznie dowolność.
Jakby te włókna nie mają jakichś tam większego znaczenia odżywczego. Niemniej jednak no nie będę wypluwał jakiegoś kawałka resztki, wolę to zjeść. <laughs>
Tak. A teraz opowiemy o naszych doświadczeniach, jak my używamy i w jakich sytuacjach.
Takie moje doświadczenia to jest ból gardła u dzieci,
Lepiej się sprawdza goździk niż tabletki do ssania apteczne. Tutaj jeden goździk niweluje ten ból w zdecydowany, zdecydowany sposób.
Na wiele godzin, u dzieci na wiele godzin. Także to jako pierwsze, czyli ból brzucha u dzieci, takie przychodzi dzieciak ze szkoły i boli brzuszek. Pach, goździk po temacie.
Tak.
Co jeszcze? Ja używam jeszcze goździka przed rozpoczęciem treningu. Niedawno wróciłem na treningi i przed treningiem żuję sobie goździk, żeby oddychanie na początku treningu na rozgrzewce było pełniejsze.
Tak. Na pewno oddziałuje na zatoki, czyli jeśli ktokolwiek ma zatoki tutaj nosowe czy czołowe, ma z nimi problem, żucie goździka inhaluje to, rozrzedza śluz i pozwala temu wszystkiemu spłynąć w dół.
Po wizycie u dentysty, kiedy zęby są ruszone, była robiona jakaś plomba, świetnie odkaża dziąsła, zapobiega infekcjom takim
Po urazowym, po zabiegowym.
pourazowych, tak, pozabiegowym.
Bo działają przeciwbólowo i przeciwbakteryjnie, antyseptycznie, czyli przeciwbakteryjnie, wirusowo i grzybiczo.
A goździk też, eugenol też lekko znieczula, także ten ból jest od razu mniejszy.
No ja jestem za kierownicą śpiochem, po 70 kilometrach zasypiam, także moje doświadczenie jest takie, że żucie goździka w samochodzie powoduje cały czas jasność umysłu i nie chce się spać.
No i można tak sobie jechać, żuć goździki i dojechać szczęśliwie do celu i nie zasnąć.
Tak, <laughs> i godzina za godziną sobie mija. Myślę, że to jest tyle, że tych wiadomości o goździku mamy dzisiaj wystarczająco dużo. Przesłuchajcie sobie tego uważnie, bo można go naprawdę zastosować na bardzo, bardzo wiele sposobów i w różnych dolegliwościach i nie tylko. Na pewno jest dodatkiem smakowym i to należy wykorzystać.
Tak jest. I zawsze w apteczce podróżnej zielarza ma swoje stałe miejsce zaraz obok propolisu.
<laughs> Dokładnie. A tymczasem dziękujemy Wam za uwagę. Zapraszamy na naszego YouTube'a, na nasz kanał i na fanpage'a.
I na fanpage'a.
Przejrzyjcie sobie nasze posty, bo na pewno coś ciekawego tam znajdziecie.
Dzięki za uwagę, pozdrawiamy gorąco.
Do zobaczenia, pa!